Witam Państwa, Piotr Barełkowski, u nas w studio dziś Ryszard Bugaj, ekonomista, były polityk. Właśnie były polityk, mówię to nie bez kozery, bo oto zrezygnował pan między innymi z udziału w Radzie przy Prezydencie z powodu tego, co się dzieje wokół, wokół Trybunału Konstytucyjnego, tak?
Z dwóch powodów. Z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że wydaje mi się, że ciało zaczęło być taką trochę przybudówką do obozu władzy. A po drugie dlatego, że no, w sprawie Trybunału Konstytucyjnego sprawy poszły moim zdaniem rzeczywiście za daleko. Ja nigdy nie byłem fanem Trybunału Konstytucyjnego, ale on powinien, powinien zostać zreformowany, ale nie, nie unicestwiony.
To pana polityczna deklaracja, ale ja dziś chciałbym rozmawiać o gospodarce, bo chyba, tak mi się wydaje, te nowe propozycje rządowe byłby pan w stanie poprzeć, bo nową propozycją rządową, którą tutaj chciałem postawić na stole, jest między innymi sprawa połączenia podatku P I T ze składką na zus i Narodowy Fundusz Zdrowia. Czy to jest panu po drodze, pana myśleniu?
Chyba tak, chociaż powiedziałbym, że spodziewałem się czegoś więcej, to znaczy obiecana była likwidacja N F Z-u. Z tym, że likwidacja N F Z-u moim zdaniem nie może być po prostu jedynym aktem. Trzeba coś ze służbą zdrowia zrobić. Nie można wrócić do systemu budżetowego po prostu. Mnie się w tej idei tutaj tego połączenia, bo myślę, że to jest jakoś po drodze, podoba to, żeby zrezygnować z uzależnienia świadczeń publicznej służby zdrowia od tego, czy składka jest zapłacona. Jest tak mała ilość ludzi.
Dlaczego właśnie?
No właśnie, bo koszty transakcyjne kontroli tego są duże, oszczędności są niewielkie. A do tego są ludzie, którzy wpadają w pułapkę. No nie zapłaci za człowieka jakiś pracodawca, ten człowiek nie sprawdził, przez jakiś czas nie idzie i w którymś momencie ma kłopot. Więc moim zdaniem to trzeba po prostu z podatków regulować. Nikt nie chodzi do lekarza dla przyjemności.
Czyli wszyscy będą ubezpieczeni, ale czy nie uważa pan, że może to zachęcić tych, którzy próbować będą wykorzystać ten system, którzy celowo nie będą płacili składek?
Dzisiaj mamy, dzisiaj mamy taką sytuację, no to, to trzeba oczywiście zrekompensować w całym systemie podatkowym. To, to oznacza oczywiście, ja zakładam, że to oznaczałoby likwidację składek jako osobnego świadczenia.
No tak, czyli wielki wór, ale to też sposobność do wielu nadużyć.
Włączenie do podatku. Wielki wór nie zawsze jest sposobnością do nadużyć. Mnie się nie podoba w rządzie pomysł na przykład, żeby dawać bezpłatne leki seniorom, no bo to jest dobro handlowalne i bardzo trudno będzie zabezpieczyć się przeciwko temu, żeby ktoś tam nie brał po cichu jakichś leków i niech nie odprzedawał, nie rozliczał się z aptekarzem, czy jakoś w taki sposób tego nie robił. Tego się boję. Natomiast tutaj się tego nie boję. Poza tym chcę powiedzieć, że jest mi bliska norma konstytucyjna, która nie uzależnia od ubezpieczenia świadczenia usług publicznej służbie zdrowia, tylko mówi, że dostęp do publicznej służby zdrowia jest równy niezależnie od sytuacji dochodowej osób.
Tak. Dobrze, będziemy mieli jeden wielki podatek na te wszystkie trzy cele, zus, P I T, N F Z.
A nie, zus to nie ma mojej zgody, żeby włączyć do tego.
No właśnie.
Nie, zus nie, zus nie, broń Panie Boże. zus się y, y, rządzi odrębnymi prawami. Poza tym tu mamy strasznie istotną rzecz w postaci y, zaszłości długookresowych. Jeżeli ktoś płacił trzydzieści lat składkę, no to mu się to na jego konto przecież liczyło.
No tak.
Jak to połączyć? To mi się nie pod... To jest zresztą pomysł, który w ostatnim momencie przed kampanią wyborczą parlamentarną Platforma Obywatelska zgłosiła.
Właśnie.
Mętny, niedopracowany i wątpliwy.
Proszę spojrzeć na to z innej strony. Rząd mówi, że będzie bardziej mobilny, że będzie większa po jego stronie decyzyjność, na co przeznaczyć te większe przecież pieniądze. Tylko czy to jest argument za czy przeciw?
Ja mam poglądy lewicowe, a i troszeczkę etatystyczne, ale to nie znaczy, żebym chciał, żeby rząd wszystko mógł. To jest osobna sprawa.
Bo zdaje się, że to będzie taki element tej omnipotencji, tego.
No tak, a poza tym mnie się wydaje, że to, co zostało w reformie dziewięćdziesiątego siódmego, dziewięćdziesiątego dziewiątego roku zrobione, tam była masa rzeczy fatalnych. Ja nie głosowałem za tym jako ówczesny parlamentarzysta, ale zasada, generalna zasada, że wysokość świadczenia jest uzależniona od zgromadzonego kapitału, choćby wirtualnego, tak jak jest w pierwszym, w pierwszym filarze, bo to są zapisy po prostu na koncie, tam nie ma pieniędzy. Tak. Tylko są zapisy na koncie, ale to jest dobra zasada. Ona między innymi moim zdaniem otwiera drogę do tego, żebyśmy w perspektywie nawet moim zdaniem znieśli granicę wieku emerytalnego. Ludzie mają interes, żeby dłużej pracować i moim zdaniem z natury nie są leniwi. Jak mają robotę, to będą pracować.
Odpowiedź Ryszarda Bugaja na propozycje rządowe: P I T i N F Z tak, ale bez zusu.
Tak, ale.